W pierwszym wiosennym pojedynku Fortuna pierwszej ligi piłkarze Radomiaka Radom przegrali wysoko, bo aż zero do trzech z Wartą w Poznaniu. Czas na rehabilitację nadarzy się już w sobotę siódmego marca, kiedy to Radomiak ponownie zagra na wyjeździe. Tym razem jego rywalem będzie G K S tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa Jastrzębie. Przeciwnicy na inaugurację wiosny dwa tysiące dwudziestego w Fortuna pierwszej lidze bezbramkowo zremisowali z G K S-em Bełchatów. Do składu po pauzie spowodowanej żółtymi kartkami powróci stoper Mateusz Cichocki, ale trener Dariusz Banasik nie będzie mógł skorzystać z Damiana Jakubika i Leandro Rossiego. Pierwszego udziału w meczu pozbawiła żółta kartka, jaką filar obrony zobaczył w Poznaniu, a kapitan Radomiaka w sobotę ma egzamin państwowy, którego zdanie pozwala na przyjęcie polskiego obywatelstwa. W związku z tym trener Dariusz Banasik będzie musiał dość mocno przemeblować skład.
Wiadomo, że po y, ostatnim meczu te nastroje nie są za dobre, bo, bo zespół no, przegrał wysoko, według mnie za wysoko z przebiegu meczu, natomiast no, taka jest piłka, przegraliśmy trzy zero i chcielibyśmy o tym meczu jak najszybciej zapomnieć, ale, ale widać gdzieś tutaj w nastroje i w głowach chłopaków, że jest taka sportowa złość i mam nadzieję, że w tym najbliższym meczu też wyjazdowym, no to gdzieś będzie widać po prostu taką chęć rehabilitacji.
W pierwszej rundzie Radomiak zremisował u siebie z G K S-em dwa do dwóch. Początek meczu w sobotę o godzinie piętnastej.